Dajcie znać, czy wiecie, co to takiego jest. Wygląda jak czerwone palce wychodzące z ziemi. Jest to mała podpowiedź, więc czekamy na Wasze sugestie. My wiemy i damy Wam znać, jak zgadniecie. Chowasz się tam?
Proszę?
Chowasz się tam?
<laughs> Nie no, chcę sobie zerwać parę gałązek hortensji, wiesz?
Ale to już robiliśmy bukiet, już było to święte.
Klaudusia, na zimę, żeby tak... Wiesz, że ja zawsze mam tyle tych bukiecików hortensji. Jeszcze nawet z tamtego roku mam w całkiem dobrym stanie, o dziwo. Każdemu polecam.
Bezuniak tutaj nas pilnuje.
Tych dużych szkoda, że wcześniej, Klaudusiu, nie ucięłam, wiesz, bo już się przebarwiają, a tak to by tak fajnie wyschły same. Wystarczy takie gałązki hortensji włożyć do wazonu i one sobie spokojnie wyschną i będą ładnie wyglądały. Dobra, trzeba je przyciąć i jeszcze by coś tutaj dorzucić, jakieś takie ładne, z drobniejszych może. A wiesz, Klaudusiu, że co nas czeka jeszcze dzisiaj?
Kawka, odpoczynek. Coś takiego?
No to nie.
Oj, jak zwykle.
To później może.
Marzenia ściętej głowy. Co dzisiaj?
Dzisiaj musimy się wziąć w końcu za truskawki, za które się już biorę miesiąc co najmniej. <laughs> Tylko wiecznie brakuje czasu. I co? Plewienie, truskawki. Nie wiem, ale całą listę mam w sumie.
To mam nadzieję, że ją zgubisz po drodze.
Nie, dobra, idziemy. Mam tutaj nawet mój planer ogrodnika, więc o niczym nie zapomnę. Dobrze, to na razie sobie zostanie. Bezuniu, idziemy?
Tutaj jakaś nasza loża szyderców widzę, że myśli, że coś im chcesz dać.
One już dzisiaj dostały 3 razy ziarno i dwa razy surówkę. To już nie powinny z taką ochotą biec na mój widok.
Dziewczynki. A mówiły, że nic nie dostały.
No nie. <laughs> Nasze zwierzęta takie głodne wszystkie.
Biedne, tak.
Chodź, Bezuniu, tutaj idziemy. Dobra, zaczniemy od tej skrzyni.
Od truskawek?
Tak, tutaj najpierw, Klaudusiu, plewimy, a później usuwamy te wszystkie liście, czyli w sumie większość. Te wszystkie suche, stare, stare liście trzeba, wiesz?
To co, wszystko wyrwiemy na raz?
Nie, no przecież nie możesz wyrwać z korzeniami. A jak ci urosną truskawki?
Dobra.
Dobra, Dusia, idziemy.
Lecimy.
O, ślimak. Kaczki, co wy, normalnie obijają się.
Popatrz. Takie niby ten.
Chłopaki,
Lunchu zapomnieliście?
co to ma być? Patrzcie. Pójdą?
Nie.
<laughs> Ale znajdą zaraz.
Jak w ogóle równocześnie, to jest
Znajdą.
obijają się te nasze kaczuchy.
Nie, naprawdę pierwszy rok, kiedy był spokój ze ślimakami.
No właśnie, patrząc też, że tematykę ogrodu, widzisz dużą różnicę, jeśli chodzi o...
Pierwszy rok.
No bo tutaj dla osób, które nie wiedzą, kaczki mamy dopiero od tego roku. To pierwszy sezon był taki z kaczkami.
Tak, od kwietnia chyba.
I co? I widzisz dużą różnicę faktycznie?
No tak, no bo w ogóle, znaczy, <laughs> no zdarzył się, ale...
Wyjątek potwierdza regułę, no.
<laughs> Tak, no dokładnie, ale naprawdę to był pierwszy rok, kiedy w ogóle nie musiałam się przejmować ślimakami. Wszystko było, znaczy z warzyw, no <laughs> rosło sobie spokojnie. Naprawdę ja się nie musiałam niczym martwić, że coś jest zjedzone. Na początku się tylko zastanawiałam, czy to kaczki nie będą podgryzać, nie wiem, sałat czy coś takiego.
<laughs> No tak.
I nie, nic.
Mądre zwierzaki.
Także naprawdę super. Zajęły się tylko ślimakami, z warzyw nic nie uszkodziły. Także naprawdę polecam te kaczki biegusy. Ale wiesz co, Klaudusiu, może na wiosnę zrobimy takie podsumowanie po roku z naszymi kaczkami.
Ogólne tak, ale to tak wiesz, w temacie też ogrodu możemy porównać.
Tak. Tak, ale naprawdę się sprawdziły nawet lepiej niż myślałam. Takie w sumie bezproblemowe te zwierzątka są.
No tak, to prawda.
Także przydałyby nam się jeszcze koło domu, w lesie, bo nam ślimaki zjadają grzyby.
No tak.
No ale tam nie mamy ogrodzone, więc nie możemy puścić kaczek.
No to musimy zrobić eksperyment. Kaczka na smyczy, jak kozy wyprowadzaliśmy, teraz będziemy wyprowadzać kaczki.
Muszki. <laughs>
Tego jeszcze chyba świat nie widział.
Że kaczki na uwiązie?
Że kaczki na smyczy, no.
Aha, no.
No, dobra.
Dobra, Klaudusiu, chodź. A w ogóle wiesz, że truskawki nie powinny rosnąć dłużej niż 4 lata na jednym miejscu?
Z jakiego powodu?
A one już rosną trzeci rok. To w ubiegłym roku.
Ale dlatego, że po prostu nie dają potem owoców, czy co, że się psują?
Tak, no gorsze jest, wiesz, gorszy jest plon.
Mhm.
Ziemia jest oczywiście już taka wyeksploatowana.
No tak.
I warto je tak co 4 lata przesadzić. Więc już wiesz, Klaudusiu, co nas w przyszłym roku czeka. No a teraz...
Chyba ta herbatka, odpoczynek i opalanie.
<laughs> No też można, oczywiście.
<laughs> Ale po truskawkach.
Przecież też piję kawę, tak? I to ja piję 3 dziennie.
A no to przesadzasz. To za dużo czasu chyba masz.
Widzisz, także... <laughs> Także widzisz, można znaleźć czas przecież. Dobrze, chodź, Klaudusiu, plewimy, usuwamy suche i takie te stare liście. Zostawiamy te młode listki i wiesz co? I tutaj w sercu jest takie serduszko. To się nazywa serce. Nie wiem, później ci pokażę. To uważaj, żeby nie uszkodzić, wiesz? Dusia, masz tutaj koszyk?
Dobra.
Pozbieramy troszkę fasolki jeszcze, wiesz?
Dobra.
Ty, a tu nie ma.
No tu też.
No jak nie ma? Przecież byłam, bo nawet sprawdzałam.
Może to jest ta rzecz, gdzie kaczki nam nic nie jedzą. A tutaj jest dobra.
Nie, a tam jest. No ale aha, bo tutaj są ten... <laughs> Dobra. <laughs>
Wszystko jasne. Ale trochę się zdziwiłam.
No ja też, bo właśnie widziałam.
Ups, urwałam.
To jest ta fasolka, którą siałyśmy, wiesz?
To co mi tak dobrze szło?
Już później. Tak.
A to nie. To mi tam to wcześniejsze tak dobrze szło. To rozsypywałam dookoła.
W tym roku fasolki nawet było sporo, nie?
Tak. I to każdej.
Tak, ale na przykład zróbmy sobie takie podsumowanie sezonu w sumie.
Podsumowanie sezonu?
No tak przy okazji, jak już zbieramy tą fasolkę. Fasolka się nam udała super.
Bardzo, tak, na plus.
Ogórki Ogórki były fajne, bardzo smaczne, ale było ich tak tylko tak na bieżąco.
Bardzo smaczne.
Tylko że z drugiej strony mało było sadzonek.
Ale były bardzo smaczne.
Ale były takie chrupiące i naprawdę były dobre.
Tak. Więc też fajne.
Pomidory, było ich całkiem dużo, ale jak na tyle sadzonek, Klaudusiu, to i tak było tak w sumie średnio, bo później ich wzięła.
Pyszne były, ojej. Okej.
No dzisiaj w tym roku nie ominęła mnie zaraza ziemniaczana na pomidorach. Przyznaję się, na szczęście to już było późno, ale i tak dużo pomidorów się zmarnowało. I będziemy odkażać ziemię. Zawsze po zarazie ziemniaczanej myję te paliki mydłem potasowym. No i tak w sumie przemywam taką gorącą wodą. I jak do tej pory to się sprawdzało. Ziemię, Klaudusiu, musimy przekopać.
No.
I co, zastosujemy poplon, coś może posadzimy bób na przykład. Bób jest dobrze posadzić po pomidorach, bo wiąże azot i ma taki głęboki system korzeniowy, to spulchnia ziemię, wiesz? Dlatego bardzo ważny jest ten płodozmian, o którym Ci tak mówiłam kiedyś.
Oki.
Co na przykład można siać po niektórych warzywach, pamiętasz?
Tak. Ja na przykład powiem Wam, że ja nie wiedziałam, że tak jest, że nie wszystko można siać po sobie.
No nie każdy wie.
A jeszcze na początku, jak tu zaczynałyśmy, powiedziałaś, że właśnie a to musimy tu, a tego nie można na tym.
No.
Myślę sobie, jejciu, ja to bym wszystko po kolei pewnie sadziła.
A to w ogóle, czekaj, a gdzie jest ten, Klaudusiu, poradnik?
Tutaj. Sprawdził Ci się on?
Tak, ale wiesz co, o co chodzi?
A możemy pokazać, jaki to poradnik.
Ale, no to może, ale mi chodzi, wiesz o co?
Może ludzie szukają.
Aha, że tak chciałaś pokazać.
Tak, chciałam pokazać. Taki mamy poradnik. Już patrzę, czy go widać.
A tych poradników jest całkiem sporo, przydają się często. Ale wiesz, Klaudusiu, otwórz tutaj, gdzie jest tasiemką zaznaczone, bo chodzi o to, że ja tutaj sobie zrobiłam wiosną taki plan tego ogródka naszych skrzyń, wiesz? I napisałam, gdzie właśnie posadziłam pomidory, ogórki, taki plan mniej więcej, żeby wiedzieć, co można posadzić na przyszłą wiosnę już.
No widzisz, jaka ty jesteś?
Po czym? O, i nawet tutaj mam ściągę, co po czym, na przykład po pomidorach, na przykład mogę groch, fasolę.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> No. Także dlatego ten płodozmian jest taki ważny, żeby sobie tak rozplanować nawet na kilka lat do przodu, co gdzie sadzimy, siejemy, bo to ma wpływ na na żyzność gleby, no i na choroby, wiesz, żeby na przykład nie sadzić w jednym miejscu z roku na rok roślin z tej samej grupy, bo się powielają choroby.
Okej.
Dobra.
A powracając do podsumowania, jest jedna rzecz, której ja żałuję, że nie było jeszcze więcej, bo po tamtym roku to już przyzwyczaiłam się na jedzenie 2 <laughs> miesięcy rzeczy z cukinii, dokładnie.
A, <laughs> cukinie. Tak, o, cukinia to jest nasza porażka.
Nie, <laughs> nie bądźmy...
Nie no, porażka z porównaniem do ubiegłego roku, Klaudusiu, to porażka. No ile było tych cukinii?
A nie bądźmy aż surowi, to jest porażka cukinii, nie nasza.
Nie no, znaczy w sumie nasza, no ale w sumie nasza też. Bo tak, w ubiegłym roku posadziłam cukinię w takim miejscu, gdzie wcześniej wrzuciłam obornik po kurach. I jednak cukinia świetnie rośnie na wszelkich kompostownikach i obornikach, zgadzam się z tym.
Mhm.
Ja te sadzonki cukinii posadziłam, nic tam z nimi nie robiłam. Przyszłam po jakimś czasie, patrzę, ale cukinii.
No.
<laughs> I naprawdę ile ojadłem się w tamtym roku cukinii, robiłam ketchup z cukinii, a w tym roku no ile zjadłyśmy tych cukinii?
Wszystko. Kurczę, ale mam teraz ochotę na ketchup z cukinii. Po co o nim przypomniałaś?
No i nie ma.
A ja myślałam tylko o bigosie z cukinii, bo to moja wielka miłość.
<laughs> Tak. Także co to jeszcze? No, marchewki się nam udały, buraki się nam udały, fasolki, groch, właściwie całkiem dobrze, ale faktycznie cukinia to taka...
Wszystko. No, mogło być więcej, zdecydowanie, no.
No tak.
Szczególnie właśnie, że w tamtym roku to już wszystko jadliśmy z cukinii.
Ty już miałaś dosyć.
Kotleciki. Ja już miałam dość, już, ale były pyszne.
<laughs>
Kotleciki z cukinii, bigos z cukinii, jakieś sałatki z cukinii, ketchup z cukinii, ale przepyszne to było, to fakt.
No, ale ketchup z cukinii, można byłoby kupić cukinię i zrobić ketchup na zimę.
No i zrobić ketchup. Przepyszny on był, no.
No i tak. I co takie jeszcze o tym naszym... O, Klaudusiu, możesz pokazać, jak nam pięknie kwitnie topinambur i jak się nam rozrósł z 5 sadzonek w ciągu 1,5 roku.
Tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć skalę, ale naprawdę jest duży. Więc to fakt, rozrósł się ładnie.
Czyli co? Powiedziałyśmy, co nam wyszło. Warto powiedzieć, Dusiu, że najwyższa pora, musimy tutaj pięknie uporządkować, wyplewić wszystko i najwyższa pora posadzić cebulę, dymkę i czosnek.
Oj tak. Cudownie.
Mhm.
To ja uwielbiam też.
Aha, bo ty nie lubisz <laughs> sadzić.
Co?
Ja lubię sadzić.
Ale nie, mówię, że uwielbiam cebulę i czosnek. Nienawidzę sadzić, ale dla owoców <laughs> tej pracy mogę to zrobić.
A tak, tak, lubisz, tak. A w przyszłym sezonie co? No właściwie wszystkie warzywa powielamy, które były w tym roku. Wszystko się nam sprawdziło, tylko właśnie ta cukinia to musimy koniecznie gdzieś tam
Tak.
przy kompostowniku.
I mam takie marzenie. <laughs> Z czego się śmiejesz?
Podziel się. No mówisz jak taka, nie wiem, Kubuś Puchatek obok księżniczka Disneya.
No bo mam takie marzenie w końcu, może mi się uda.
No zdradzi je wszystkim.
No nie wiesz jakie?
Nie wiem.
No szklarnia.
A szklarnia.
No marzę o szklarni.
A to jest duże.
<laughs> Marzę o...
<laughs> Myślałam, że twoim marzeniem jest jakiś nowy tutaj, wiesz, warzywo, a nie szklarnia.
No nie, no szklarnia, ale taką, żebyśmy taki sami zrobili z konstrukcji drewnianej.
O.
I fajnie by to było.
A może ktoś...
I wtedy pomidorki by były wcześniej.
Tak, to prawda. I może więcej by też było, bo by dłużej rosło.
Tak więcej i dłużej.
Tak, dłużej, no. Kochani, jak ktoś Was ma szklarnię, to dajcie znać, czy robiliście sami, to chętnie się skontaktujemy po porady. <laughs> Kochani, zbieramy koperek na mój ukochany sos koperkowy, który uwielbiam, już mówiliśmy o tym kilkukrotnie. Pachnie nawet jak tu kucam.
Ale to ja tak uwielbiam zapach koperku, naprawdę.
No, koperek jest serio super. Kolejna rzecz, która nam się udała.
No to koperek to raczej się udaje, to nie będziemy się aż tak chwalić. Bo...
Ale to trzeba doceniać takie rzeczy, no.
No ale tak, no mamy koperek, mamy dużo koperku. I wiesz, ja otwieram właśnie plan tego ogródka z wiosny w tym poradniku, co pokazywałaś.
No.
Otwieram i wiesz, co tam jest? Nasiona pietruszki. Natki pietruszki, a ja szukałam tych nasion od wiosny.
A. No. No to będzie następny raz. Dobra, kochani, dziękujemy Wam za oglądanie. Jeśli macie jakieś takie haki albo Wasze plany, chcecie się z nimi podzielić na ogród, to dajcie koniecznie znać. Dobijamy do 500 subskrypcji, tak dużo, że nie mogę po prostu wypowiedzieć. Więc zostawcie koniecznie jedną i będziemy już coraz bliżej. I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!
Oj, Bezunia.
Bezunia się żegna.
Pa!